Seryjnym słupku.
Na seryjnym R S-owym słupku
Mhm. sześćset osiemdziesiąt siedem koni. Mówi...
podała się korba. Tak, jestem ogólnie zadowolony. Znaczy oficjalnie nikt nie podał lepszych czasów, a newtonometr niszczy te korby. No. Moce to nie wiem, po co się podaje. Chyba że ktoś zakłada, że moc przychodzi równo z momentem, a nie wcześniej, kiedy jest siedem tysięcy.
Dzień dobry, witajcie, jest ze mną Grzegorz.
Witam wszystkich.
Tak, e, mam nadzieję, że z dźwiękiem będzie wszystko ok.
Nie wiem, choć się domyślam.
Więc yy, wybaczcie od razu na początku, mamy dzisiaj wyjątkowo mikrofon kierunkowy, ale będzie tyle ludzi, że no nie uda się to, yy, tak, nie uda się to inaczej.
Nie ogarnęłoby to.
Mamy sobotę, dziewiątą trzydzieści. Yy, goście, którzy będą gościami dzisiejszego odcinka, jeszcze się no, troszkę spóźniają, więc czekamy na nich. Yy, w każdym bądź razie spotykamy się dzisiaj u Michała Klasy, czyli w miejscu, no, którym Grzesiek jest, powiedziałbym, dość, dość często z Zetką.
Tak. No, ogólnie z samochodami wszystkimi, bo Michał się zajmuje strojeniem tych wszystkich aut.
Yy, <laughs> Strojeniem jeszcze hamownię robi, tak?
No, no bo stroi na hamowni, nie? O to, o to się rozchodzi.
No.
Oprócz tego, wiadomo, robi jakieś wiązki, podłącza ECUMastera.
A, no. Tak. Także no, plac tutaj no, wygląda sowicie, powiedziałbym, że jak u szybkich i wściekłych. Eee, no, a my dzisiaj też będziemy mieli, mam nadzieję, szybkiego, szybkiego i wściekłego e, Focusa i nie tylko, więc zobaczymy, ile wyjdzie mocy.
Szybki, <laughs> szybki.
No i tak na dobrą sprawę, to chyba tylko u Michała bylibyśmy to auto faktycznie w stanie schamować.
Tak, bo Michał ma huby, nie na rolkach, tylko huby będą bezpośrednio przykręcane do piasku.
No, a tam jest ośka bardzo mocna, zobaczymy, ile wyjdzie. Chyba najszybszy Focus w e, Europie, więc no, myślę, że będzie solidny wynik. No, to co?
Z, zweryfikuję to hamownię.
Właśnie, no <laughs> zweryfikuję. Zaraz zobaczymy, jakie będą kreski, czy faktycznie jest y, tak mocny, na jaki wychodzi. Dobra, to co? Yy, czekamy na nich, nie? Zaraz się tu po...
No, jakby na to nie patrzeć, troszkę już się spóźniają.
przywitamy ze wszystkim. No, no zaraz zgarną mnie O P R tak zwany i będzie po temacie. Co to za zbiórka? Dzień dobry.
E, dzień dobry, witam.
Witam.
Co to jest? Dwa, najmocniejsze dwie litry w Polsce. Było.
Czemu było? Co się stało? A tu jak ładnie ten, przyfoliowane.
Było, bo turbo padło, jest takie złożone z dwóch jedno i chodzi.
A, no czyli najlepiej. To najlepsze rozwiązanie.
No.
Jak coś złożone dwa w jedno, to działa.
Jak jest zrobiona partyzantka, to najdłużej działa.
czterysta siedemdziesiąt koni było. Na metanolu.
czterysta siedemdziesiąt koni, dwa litry.
Tak. Dwa litry, oryginalny piec na przekładce, nic więcej.
O, no to taki temat dla kupcia dwa zero T S I, ten, mo, mo, można byłoby się sprawdzać.
Można było. Jest wykres gdzieś, jak to yy, szło. Już sprężyny się uginały. <laughs> Tu paliwo robi robotę.
Czemu? A na czym to jeździ?
Na metanolu.
Myślałem, że na jakiejś opałówce.
Nie, no czysty metanol plus takie eksperymenty robiliśmy kiedyś z paliwem.
Dolewali bimbru.
<laughs>
I nie tylko, innych rzeczy, takie dodatki i sprawdzaliśmy na hamowni.
Ale z jakiejś ten, zby tam z bia- Białego Stoku i tak dalej, czy co?
Nie, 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 to jest, mamy szalonego chemika, który nam robił, po prostu mieszał i prosto, wiesz, wymieszane paliwo prosto na hamownię, no nie?
<laughs>
Dodatek do paliwa za dwa złote na piętnaście litrów, czy tam dwadzieścia, Eee, o dwa stopnie wyprzedzenia mógł Dominik od razu poprawić, a bez żadnej korekty piętnaście koni dwadzieścia dwa niuta poprawiło.
No to nieźle.
Kurwa, ostatnio gadałem z Grześkiem Dudą i on też zaczęli robić jakieś dodatki i miał mi wysłać na testy właśnie jakieś dodatki do paliwa. Że niby też rzekomo tam przy seryjnym aucie.
No widzisz. Nie. Ja mam chemika szalonego, który, jak mu powiedziałem, co jest potrzebne do paliwa i zrobiliśmy bardziej kaloryczne paliwo, to automatycznie dużo się poprawiło, nie? To jest piec, który miał być tylko na testy, a przeżył testy, przeżył trzy treningi, turbo padło. Teraz jedzie na, jedzie na czwarty trening.
I żyje i dobrze się miewa.
No szkoda mi go wyjmować, póki chodzi, no nie? Jak, jak padnie, to wtedy wy, wymienimy na coś innego. Bo to z autem kupione.
No i fajnie.
Brzmi jak plan.
No, on tu ma kilka planów z tego, co już się zdążyłem zorientować.
Trzy, trzy. Oby nie.
Będzie coś z tego?
Będzie.
Jak to się montuje? Co to teraz? Aha, teraz musi pierścień jeszcze być, tak?
Musi, nie musi, no lepiej jak jest, bo, bo się lepiej wycentruje.
Lepiej jak jest.
No ale na, o, na śrubach też się wycentruje.
Byłeś, Damian, kiedyś na takiej hamowni?
Pierwszy raz w życiu. Byłem, ale nic nie hamowałem.
A, okej.
<laughs>
Śmieszne, nie? Takie małe.
Świetna sprawa, słuchaj. No naprawdę, bardzo fajne to jest.
Małe, a dobre.
Zero prześlizgów, możemy ośkę katować. I na pierwszym biegu.
Be- będziemy.
<laughs>
Panie Michale, bo w ogóle z tobą się nie przywitałem.
Cześć.
Dzień dobry. O, bo ty w rękawiczce.
No tak.
Co to y, ten, będziemy dzisiaj robić?
No, podobno się nie da hamować na rolkach, więc tu się da.
A u ciebie się da. No to dobrze. To co, trzymamy kciuki za moc.
Tak, dokładnie.
A few moments later.
Co, będzie coś z tego, Grzesiek?
Nie wiem, jak na razie to są procedury odpalania.
Też tak długo odpalasz tę zetkę?
No nie, u mnie engine start, ten, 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 ten i działa. A tutaj przełączniczki, guziczki.
Wyłącz i włącz. No już. Można palić.
No, statek zaraz startuje.
Jerzyk jest?
No, jest? A nie widziałem.
O, najważniejsze jest.
Pie...
Jest, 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 no.
No, pieprzony jeżyk. Ja, ja, ja tego jeżyka nie myję.
Gada fajnie, nie?
Dobrze gada. Ogólnie pięciocylindrówki brzmią obłędnie.
Jak pacjent rokuje?
Słuchaj, no zobaczymy, nie? Bo tu jest, wiesz, jest dobrze.
Będzie coś z tego?
Jasne.
Wibruje czy nie?
Lekko, ale to się, wiesz, przy dwustu to się wyrówna.
A, no to dobrze.
Three days later.
Ty, Grzesiek, miałeś kiedyś jakąś pięciocylindrówkę?
Nie.
Nie?
Nie. Ale nie wiem.
Jak to?
Wyszło.
A kiedy twoja pięciocylindrówka?
Wkrótce.
O.
Ale plan był w sumie na, na tego kompota, co miałem ostatnio, żeby tam wsadzić V R pięć. Bo by był też fajny motor, ale kompot się sprzeda.
No. <laughs> Nie ma.
dwa, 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 trzy, dwa. Bo skakuje dwa, trzy i później jakby troszkę spadało na dwa, dwa.
No jest overboostik, no wiadomo, zaworek się musi wyprowadzić.
Nie, no to wiadomo, to tyle to jest nic, nie?
I co? Jak oceniasz?
Ale późno wstaje.
Późno?
Dwa...
cztery i pół tysiąca. Czekaj, przy czterech tysiącach jest...
Tak, powinny na pewno było takiego dwa i pół litra.
Yy, czekaj, moment obrotowy jest tu.
To coś sobie zrobił.
Przy trzech tysiącach ma dwieście, jakieś dwieście siedemdziesiąt newta.
Przepływał nie leciał. Tak, dwadzieścia odcinka to tu jest takie coś.
Maksymalny moment ma przy cztery siedem,
Czy siedem coś, to nie wiem.
No to u ciebie ile jest przy ten trzech tysiącach obrotów?
Było. No i jeden takie.
dwa dziewięćset coś. Ale nie, nie, no to inaczej, to jest w ogóle tu z pojemności wychodzi, u mnie z pojemności wychodzi, że dużo więcej, no ale, ale generalnie,
Czyli o...
To też jest tak, że trzeba ten sterownik
nie no, wynik fajny, bo, bo zrobiło sześćset osiemdziesiąt cztery konie. To tylko że z racji tego, że to jest mały piec, no tego momentu z dołu nie ma takiego, nie?
Ja mam akurat tak ustawione.
Co, panie Damianie, jak pomiar?
Nie, trzy konie więcej tylko.
Trzy konie więcej, Newta więcej.
Ale Newta zawsze.
Widzisz?
Ile niuta? Bo nie widzę.
Widzisz? osiemset czterdzieści trzy.
A, to już wpytę.
No ale popatrz, jak się buduje szybciej, nie? On musi być obciążony, nie?
A mocy dokładnie ile tam jest, bo nie, nie, nie
Trzy konie więcej.
Trzy konie więcej.
Trzy to nie więcej.
No ale momentu jest ponad trzydzieści.
No.
Przejdę.
I wcześniej.
No go trzeba, jego trzeba karać.
Lepiej, lepiej wstał.
Trzeba obciążyć dobrze.
Nie? Trzeba go karać.
No, ale trzyma cały czas to moc, także to w miarę jakoś to chłodzenie wyrabia chyba.
No. Wyrabia.
No.
E, tu już jest fajnie porobione, wiesz?
Bo zazwyczaj to taki pierwszy jest najlepszy, a później trochę
No.
A tu jest odwrót?
spada i później się stabilizuje, później się
Bo się zgrzeje, nie? Jak się
Ile mu
stabilizuje, nie?
zgrzeje.
tego hamulca dałeś? Jeszcze coś będziemy robić?
Wiesz co, bo to działa na bazie przyspieszenia. Aha. I ten sterownik kontroluje przyspieszenie, nie jak nie, nie, jakby nie siłę hamulca, tylko przyspieszenie.
Tak.
I teraz jest ustawione, że ma dwieście pięćdziesiąt obrotów w ciągu sekundy. Tyle go trzyma, że tyle może przyspieszać, nie?
Tyle go utrzymuje, dokładnie. A wcześniej mieliśmy?
Czyli tysiąc, czy wcześniej było trzysta pięćdziesiąt.
Aha.
Jeszcze można zrobić coś takiego, ee, Tak, to się tutaj nazywa ramp test. Yy, I to działa tak, że zatrzymuje go na danych obrotach, tu wciska gaz w podłogę, on trzyma te obroty cały czas i pomału go wypuszcza do tej zadanej, yy, zadanego przyspieszenia.
Aha.
Więc jeszcze z dołu jeszcze mocniej się obciąży wtedy.
Jeszcze się obciąży, jeszcze się szybciej zbuduje.
Tak, no. Możemy tak spróbować, jak chcesz.
No może spróbować, jak to.
Tylko to by trzeba pewnie przy tym turbo gdzieś koło trzech tysięcy go zatrzymać. Bo przy dwóch to pewnie nie bardzo to coś da.
I dopiero jak on zacznie się budować, to on go będzie puszczał. Tak. Rozumiem.
Co, panie Damianie?
Super. Co źle?
Nie, no bardzo dobrze.
No stary.
Aczkolwiek te dwadzieścia koni jakby było więcej.
Aj tam, oj tam, oj tam.
No, ta siódemka by mogła być z przodu, nie?
Dla, dla mnie jest petarda.
Dolej tam więcej tego.
Słuchajcie.
Bo etanolu trzeba dolać.
Dla mnie jest petarda. Proszę?
A etanolu trzeba dolać.
No, wiesz co, no.
Będzie siedemset.
Ale nie, no się...
Słuchaj, musieli, to już by trzeba było stroić na hamowni, żeby zobaczyć, żeby się zapłonem nie przeszedł.
A bo nie jest wystrojone dalej.
Na hamowni nie jest, wiesz o co chodzi. I żeby ten, mo ten moment nie przedobrzyć. Wiesz jak jest, no.
No wiem.
three twenty-eight A M
Dobra, słuchajcie, bo się tu zebrał komitet omawiający wykres, więc nie wiem, kto chce pierwszy zająć stanowisko.
Wyborczy. Projektant.
Projektant? No, panie Damianie.
Nie no, projektant, projektantem jest Aleksander. Ja tu, wiesz, pomagam w, wyko w wykończeniu.
Czy właściciel jest zadowolony?
Tak, jestem ogólnie zadowolony.
No i co?
Nie wiem, musisz mi zadawać pytania. W którą stronę ma to iść?
Będzie, będziesz, będziesz, będziesz szedł po więcej, czy nie? Czy, czy staje to na tym tak, jak jest teraz?
No zawsze jest niedosyt, wiadomo.
Tak?
No, zawsze jest niedosyt. Liczyłem, że będzie te siedemset, ale, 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 jest, ale jest bardzo blisko i wydaje mi się, że nie jest źle.
No to zaraz sobie o tym jeszcze ten, porozmawiamy, czy jest siedemset.
Jest przyzwoicie. Może jestem zadowolony z tego.
Dobra, mamy tutaj dwóch projektantów, a mamy też niezależne źródło. Michał, jak ty byś <laughs> ocenił ten wykres z takiego twojego punktu, jak masz do czynienia z różnymi samochodami?
No nie, no nie ma chyba się za bardzo do czego przyczepić, no bo jest prawie osiemset pięćdziesiąt newta, nie?
No to już tak męsko.
dwa i pół litra, więc
Prawie po połowa tego, co u ciebie.
No, no ale to też dwa razy większy motor, nie? U mnie, więc to też jest
No tak, tak, tak.
na, nawet twój jest więcej niż dwa razy
takie...
Dwa razy.
większy.
No, dokładnie. E, czyli co? Mamy... E, może ktoś coś... To może Damian, powiedz, jak to wstaje.
No słuchaj, widzisz sam jak to wstaje, no bo tutaj mieliśmy pierwszy pomiar yy, z mniejszym obciążeniem, no i widać. Drugi yy, pomiar jest z większe obciążenie, zobaczcie jak to ładnie, jak to ładnie yy, generuje. I ja bym powiedział, że właśnie tak yy, jak z tym samochodem się jedzie po drodze, to ten właśnie, ten, te szybciej wstawanie to jest tak, tak realnie, które odczuwamy podczas jazdy.
Okej.
Także tego, tego mówię, ten, ten pierwszy wykres jest tutaj taki typowo pomiarowy, drugi jest taki, bym powiedział, bardziej rzeczywisty, co, co czujemy podczas przyspieszania tym samochodem, kiedy to turbo się budzi i, i jak ono reaguje na gaz. No ale to słuchaj, no to widzisz sam, no przecież mamy tutaj no bardzo równe kreski, tu mamy, wiesz, hamownię mamy na hubach, tak? Czyli, czyli ta, tutaj żadnych yy, falowań, czegokolwiek przy przepływach nie ma. Sterownik nadal, rozumiesz, seryjny, przepływomierz seryjny, yy, więc ci powiem szczerze, no ja jestem osobiście mega zadowolony, setup jest w stu procentach już przetestowany w warunkach bojowych dzisiaj na hamowni, także ten silniczek naprawdę dzielnie to znosi i nie wymagał aż ty, tylu nakładów, o których, o których się mówi, pisze i, i ja też ludziom mówię, że no słuchajcie, robimy setup to co, to co ma być, a nie ro, ro, robimy blok na milion koni, a auto ma trzysta, tak?
No tak. Można jeździć. Pisze się. Tak.
No.
Olek, czy to jest najmocniejszy teraz Focus w Polsce?
To znaczy oficjalnie nikt nie podał lepszych czasów. A czy jest, no to...
A moc? Najmocniejszy czy nie? No powiedz nieskromnie, no.
No, śmie, śmie, no, no to śmie twierdzić, że tak.
O, okej.
Śmie twierdzić, że, że najmocniejsze. A jeżeli,
A jeśli, jeśli chodzi o czasy?
jeżeli chodzi o czasy, no to, no to ma, jeżeli chodzi z, z Focusów, ogólnie jeżeli chodzi o ranking Dragiego, no to te czasy faktycznie wyglądają najlepiej, ale to biorąc już pod uwagę wszystkie czasy, jakie są na Dragim, a to są jakby, jakby o, o, ogólnoświat, no ogólnoświatowy to wiadomo jak, jak to Dragi, jest ogólnoświatowy, są rankingi posegregowane.
Mhm. No to jakie, jakie robi czasy, powiedz? Olek, konkrety, jakie robi czasy?
No to na starej turbosprężarce robiłem jeszcze, bo miałem kiedyś, miałem kiedyś F, F, ale, ale to czekaj, no brnę do brzegu, ale trzeba, trzeba po prostu od czegoś wyjść.
Na tej, powiedz teraz na tej. Brnij do brzegu. No. <laughs> No, dobrze.
Więc mówisz o czasy. No to czasy jako tako miałem od stu do dwustu robione na starej turbosprężarce, na tym jeszcze nie mierzyłem.
Mhm. Mhm.
I najlepszy czas, <clears throat> kiedy jeszcze było to przy prześlizgach opon, wyszło pięć przecinek dziewięć, to był mój najlepszy czas.
sto dwieście.
sto dwieście. Z kolei polepszyłem w stosunku do tamtej turbosprężarki czasy dwieście dwieście pięćdziesiąt o sekundę.
Mhm. Mhm.
Mianowicie z cztery przecinek osiemdziesiąt trzy na trzy przecinek osiemdziesiąt trzy i wydaje mi się, że jeszcze jest do ugrania, bo to był taki spontaniczny pomiar ostatnio robiony <clears throat> już przy tym E pięćdziesiąt i nie próbowałem, nie, nie, nie robiłem ponownych prób, więc, a było to też w takich warunkach, kiedy Dragi pokazywał zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent in plus, czyli było lekko pod górkę.
E, temperatury bardziej były sprzyjające przy czasach wcześniejszych na, tam, na, na tamtej turbosprężarce. Też był większy pochył, więc śmiem twierdzić, wydaje mi się intuicyjnie, że jestem w stanie tam delikatnie o tą jedną setkę czy dwie setki to się popra- poprawić, ale to mi się wydaje, przechwalać się można, nie ma co, nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu, yy, trzeba sprawdzić i tyle.
Poprawić. Dobrze, to... Dobra. Do... Dobra, dobra, okej, no, bo będzie długo strasznie trwał ten wywód. E, Michał, e, pytanie mam do ciebie, bo tak trochę poruszyliśmy kwestię e, tej mocy. Teraz mamy, ja słaby wzrok mam, ile tam jest? Bo nie...
sześćset osiemdziesiąt siedem koni.
Dziękuję, Damianie. sześćset osiemdziesiąt siedem koni. Mówiliśmy o stratach.
Możemy sobie wyłączyć ten jeden wykres.
Powiedz mi, jak to wygląda względem tych takich hamowni, które kojarzymy ze wszystkich materiałów, że tak powiem, w internetach?
No ogólnie tak, no, hamownia pokaże to, co tam użytkownik sobie wklepie.
Jakie tu są straty? Mhm.
No więc no, bardzo prosto to można zrobić i oszukać, tak?
Ty masz optymistyczny pomiar czy pesymistyczny?
No chodzi właśnie o to, że podobno pesymistyczny i, i co? No możemy to spróbować zmienić i pokazać, jak to będzie.
Czy, czy tu się robi moc w tej tabelce?
Jak tak, tu się <laughs> robi moc. Ogólnie pro...
Tu u ciebie też tak, u ciebie też tak robiliście?
A no nie, nie było takiej potrzeby.
No okej. Trzeba było w dół schodzić, tak?
Trzeba było w dół raczej schodzić, żeby ktoś nie podważył
Żeby urealnić wynik.
Ogólnie, pro...
wiarygodności.
Ogólnie producent mówi, e, hamownik, który robi w tym dwadzieścia lat, że e, jakby w tym wypadku tutaj ma, mamy ten drivetrain loss factor,
<laughs>
Mhm.
powinno być w granicach pięciu procent.
Mhm.
Yy, I to jest tak pesymistycznie.
Okej. I teraz tak mieliśmy ustawione.
Yy, ja teoretycznie mówię, że no bo dlaczego, komu mam wierzyć, jak nie jemu, jak on robi to dwadzieścia lat, nie? Yy, teraz mamy tak ustawione i w zasadzie zawsze tak jest u mnie ustawione. Yy, no i możemy sobie usta- wystarczy, nie wiem, do, jak, jak średnia krajowa jest yy, bardzo różna, bo to pokazuje to, jak ktoś przyjedzie z innej hamowni tutaj i,
I jaka jest średnia krajowa, jakbyś miał powiedzieć? Mhm. Mhm.
To wyciągnij średnią ze średniej krajowej.
i, i sprawdzamy. No to właśnie taka optymalna średnia krajowa, to bym powiedział, że to jest yy, coś takiego.
Właśnie wyciągam.
I wtedy mamy już ponad siedemset koni.
Okej. Ile to jest procent?
A my, to jest trzy procent więcej tylko.
Ile to jest procent różnicy? No, czyli teraz my mamy osiem.
A myślę, że niektórzy to dużo bardziej pompują.
Okej.
I dużo bardziej optymistyczne ten, są te wykresy.
Czyli no wykres można namalować.
To oczywiście, no to wiesz.
Wiadomo.
Myślę, że każdy to wie.
Czyli ten jest na Facebooka.
Ten jest na Facebooku, tak.
Ten jest na Facebooku, ale i widzisz sam, no
Ale
Photoshopa nie trzeba.
się...
wcale nie ma, akurat ten jest tak, nie ma, nie można powiedzieć, że jest oszukany, no.
No dokładnie.
Bo to jest tylko trzy procent, nie?
Tylko, tylko inna, inna, ten, inne straty dopisane.
Dokładnie. To nie jest tak, że dopisujemy dwadzieścia procent i tak dalej, tylko to jest tylko trzy procent i to jest w takim, wydaje mi się, e, Taki konsensus, nie? Między te, to, to,
Okej.
Uśredniony wynik teraz mamy.
tak, między takim pesymistycznym a optymistycznym.
Tak, tak.
Okej, czyli co, mamy finał projektu?
Wiesz co, ja znając Olka na pewno nie.
No wiem, wiem, dlatego już go tu stopuję, bo ten, wiem, że to może
Damianie,
Na pew- na pewno nie, także ja wiem, że na pewno teraz zimą będą jakieś przemyślenia i będą jakieś kolejne plany, bo już znam ten samochód, że, że tu się na pewno jeszcze coś poprawimy, aczkolwiek no ja bym był mega zadowolony z tego wyniku.
z trzy godziny będzie trwał materiał. Ile ty już masz ten lat samochód?
ja mam dwa tysiące czternastego roku, przeszedł różne etapy. Od, od, od turbosprężarki K zero cztery, czyli seryjnej, od dwa tysiące, no
Od dwa tysiące czternastego roku budujesz ten samochód.
jedenaście lat.
sukcesywnie,
Lepiej niż ja.
<laughs>
Suk-, su-, sukcesywnie, ale też były różne czasy, nie było dostępu do części. Zawsze ten samochód był jednym z szybszych samochodów na dany okres czasu, na dane lata. Na początku była zwykła turbosprężarka K zero cztery, jak to taki pierwszy właściciel, który kupuje samochód. Później kolega Damian zamontował mi turbosprężarkę K szesnaście, czyli oryginalną R S-ową turbosprężarkę.
K szesnaście.
No to tam maksymalna moc, ta pomierzona na hamowni, nie wiem czy na ile to była wiary-, była wiarygodna, wychodziła dokładnie trzysta dziewięćdziesiąt dwa konie. Tyle wyszło. Potem dołożyliśmy jeszcze etanole, metan, metanole, przepraszam, metanol pierwszy przyszedł.
Metanol najpierw.
Z kolei następną turbosprężarką, pomóż, wesprzyj mnie Damian, to była F R, E, E, F R siedem jeden sześć trzy, to była następna na erze osiemdziesiąt dwa.
E F R siedem jeden sześć trzy.
Tam było pięćset, pięćset dwadzieścia koni i na seryjnym silniku, na seryjnym, na, na seryjnym R S-owym słupku
osiemdziesiąt pięć, ale okej. Na seryjnym silniku, na seryjnym słupku.
Mhm.
i niestety poddała się korba.
Ale Newta powiedz ile było.
Newta, właśnie, no to można, można, można domniemywać, że seryjna korba S R S-a wytrzymuje nie więcej niż siedemset newtonometrów.
No właśnie.
Mnie bynajmniej się poddała y, przy, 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 ta, przy takim momencie obrotowym.
Mhm. Mhm.
To już, to już, słuchajcie, y, jak to...
No ale to tak zawsze mówimy, że sześćset przekraczasz i wiadomo.
I korba out.
Tak, to bardziej, bo ja nie rozumiem, oni podają zawsze, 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 ale to, to czekaj, tylko skończę.
No dobra, i jaki był kolejny setup?
Zawsze podają, za, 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 zawsze, zawsze, zawsze podają przelicznik, czy, czy szacują korby, jeżeli chodzi o moc maksymalną, a nikt nie bierze pod uwagę, że można mieć, że można mieć dużo mniejszą moc, a większego newta, a to tak naprawdę newtonometr niszczy te korby.
Ręce mi odpadną.
No.
No to tak.
To taka dygresja jeszcze dodatkowo.
To chodzi.
No warto wspomnieć, mi się wydaje.
I to jeszcze na niskich obrotach, nie?
Jeszcze na niskich obrotach, no. A, a, a te moce to nie wiem po co się podaje. Chyba że ktoś zakłada, że moc przychodzi równo z momentem, a nie wcześniej, kiedy jest siedem tysięcy trzysta, kiedy się pokrywa, przecina.
Dobra, no i kolejny ten.
Kolejny setup, no to później była już po zrobieniu silnika, po zakuciu
No.
Po zakuciu, tak.
silnika przez, przez kolegę, zresztą bez fałszywej skromności też powiem, że świetnie mi ten silnik przygotował, bo on już służy, dostał, dostał niezłe wciry ten samochód przy każdych setupach.
<laughs>
No to muszę powiedzieć, że y, tam y, wyszła moc właśnie, bo tam były też E siedem, siedem, sześć, siedem, siedem, sześć, siedemdziesiąt, taka była następna turbosprężarka.
E F R siedem sześć siedemdziesiąt. Tak jest.
Był e, początkowo robiony na paliwie z, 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 tylko z dotryskiem etanolu W M I, metanolu z W M I i tamte moce były pięćset czterdzieści koni, pięćset czterdzieści koni tak uśredniając, no.
Metanolu.
No i, i to jest już kolejny setup.
Potem był kolej, jeszcze nie koniec, potem był wyciągany motor, było wzmocnienie sprężyny, żeby dociskała Wastegate'a lepiej, bo było podejrzenie, że do końca Wastegate nie trzyma.
Jeszcze nie koniec.
I do tego później doszedł etanol. No i na tym etanolu dało się uzyskać sześćset, sześćset tam cztery konie bodajże.
Tak było, tak.
No i to, wracając do tego wcześniej, to były mierzone te czasy sto, dwieście, dwieście pięćdziesiąt.
No.
Te, to jeszcze na tej wcześniejszej to I to był ten etap, kiedy, yy, po którym przyszedł już ten, który jest teraz obecny. No i teraz mamy turbosprężarkę Garretta G trzydzieści pięć dziewięćset na R osiemdziesiąt trzy. No i tutaj widać, jak, jak na załączonym obrazku, to już więcej komentować nie trzeba, bo jest jak jest. Jest y, jeszcze co, jeszcze były y, domieszki etanolu, zwiększany był etanol, nic nie było mierzone, jedynie czasy, takie już lokalne moje.
Na dobre i na złe.
E trzydzieści pięć, stwierdziliśmy, że E pięćdziesiąt będzie bardziej optymalny. No i chcę powiedzieć, że to w ogóle też Krzysiu Digit Tune stroił ten samochód, bo to też warto o tym powiedzieć. Nieobecny tu z nami miał przyjechać, no ale niestety wypadło jakiś, jakiś no nieobecny ze względu na to, że miał mu, że mu
<laughs> Zabrzmiało to różnie. Nieobecny.
Wyjazd.
wyjazd wypadł. No, ubolewamy, znaczy ja osobiście i Damian też ubolewamy nad tym, że go nie ma. No wystroił samochód tak, że można po wykresie domniemywać, że żadnych cofek nie ma, bo wykres jest płaski, równy, tak już wcześniej Damian wspomniał. W zasadzie to już więcej nic dodać, chyba że są jakieś dodatkowe pytania do któregoś z nas, no to już później.
Znaczy słuchaj, no to wiesz co, no wiadomo, że bo to bardzo żeśmy uprościli ten opis tego samochodu, ale to też nie jest tutaj czas i miejsce, żeby dokładny setup podawać, a poza tym ja wiadomo, wszystkiego nie powiem, no bo, no bo siłą rzeczy, no bo, no dokładnie, jak to mówią, wiesz, tajemnica firmy.
Tak, tajemnica firmy. No i słuchajcie, Damian wam nie powie, ale ja wam powiem, że w kolejnych odcinkach na pewno porozmawiamy sobie trochę o setupie tego y, Focusa, więc y, nie bójcie się, wrócimy do tego tematu. A powiedziałbym nawet, że pójdziemy krok dalej, bo będzie dostrajanie na hamowni u Michała, także może jeszcze uda się ten wynik y, poprawić, także zobaczymy. A jak możecie tutaj usłyszeć może, znajdujemy się w tak zwanym gównie, co ożyło, czyli w Witarze.
I pierwsze wrażenie z jazdy w kolejnym odcinku, też co tutaj się no, na sam koniec wydarzyło, co jest jeszcze do zrobienia. Jak możecie zobaczyć, auto jest w fazie testowej. Yy, trwają testy producenta, yy, także jeszcze nie jest do końca poskładane. Yy, no ale już jest coraz bliżej, już chodzi, już tu wszystko gra, geigery świecą. Także no, będzie można, będzie można jeździć. Trochę się z tym zeszło, mnóstwo lutowania, mnóstwo różnych dziwnych pierdół, temacików, tematów, które powychodziły, ale o tym w kolejnym odcinku. Jutro musimy trochę ekologię przywrócić i od tego zaczniemy kolejny materiał, bo nie da się tym jeździć, spalanie jest jakieś kosmiczne i Greta na pewno nie byłaby zadowolona, więc walczymy o ekologicznego T D I, ale nie katalizatorem, a więcej dowiecie się w kolejnych odcinkach, także gorąco zapraszam do oglądania. Widzimy się już za tydzień.